Słuchajcie, no co, dzisiaj startujemy oczywiście z odrobotyzowaniem się i z aspektem robotyzacji, czyli ograniczenia pewnego rodzaju ruchów, schematów, które w naszym ciele bardzo, bardzo szybko się wytwarzają. W szczególności jeżeli przyjmujemy dane postawy, jeżeli przyjmujemy dane pozycje siedzenia, jeżeli również no, działamy tutaj w określonym wzorcu i trajektorii. Co bardzo, bardzo często się obecnie zdarza. Praktycznie nie ma osoby, która maksymalnie pozwoliłaby sobie na to, żeby płynąć w swoim układzie nerwowym. Zawsze, każdego dnia na naszych stanowiskach pracy czy obowiązków domowych będzie istniała tutaj zależność taka, że będziemy wprowadzać pewnego rodzaju wzorzec, trzeć ten wzorzec, no i niczym, że tak powiem, pewnego rodzaju ruch posuwisto-zwrotny, no niestety cały czas ten tor ucierać, wycierać i te opiłki, że tak powiem, do końca naszego życia będą gdzieś tam leciały z tego. My chcemy natomiast tutaj za pomocą odrobotyzowania, za pomocą kilku prostych neuroćwiczeń, które przede wszystkim są tutaj skierowane do stanowiska pracy, czyli będzie tutaj dosyć dużo również o pozycji siedzącej, do czegoś, co możecie wykorzystać, czy jadąc autobusem, czy będąc jako pasażer w pociągu, czy będąc w pracy za biurkiem. Ćwiczenia, które będziecie mogli wykorzystać praktycznie w każdym miejscu. Nie będzie tutaj potrzeby za każdym razem odsłuchiwania tych ćwiczeń. Nie musicie się tutaj wrzucać na słuchawki i odpalać, czy to będzie YouTube, czy ze swojego prywatnego dysku. Bo tak naprawdę tylko pojedyncze wysłuchanie tej ścieżki spowoduje, że tak, nie, nawet nieświadomością, nawet na śnie, spowoduje, że ta kreacja tych ruchów i kreacja nowych pomysłów w waszych takich codziennych stanowiskach stanie się rzeczywistością i stanie się pewnego rodzaju wręcz nawykiem, a wręcz przyjemnością.
Nieświadomością tak naprawdę. Tak, i nawet a propos, Michał, masz pozdrowienia od Kamili, która kazała przekazać ci, że cię bardzo pozdrawia.
<laughs> Pozdrawiam.
Co oczywiście, jeśli kiedyś <clears throat> dokopię się do tego nagrania, to będzie miała szansę powtórzyć osobiście. W pewnym sensie Michał, który jest głównym ideologiem, głównym propagandystą naszych wspólnych inicjatyw, któremu zawsze zlecam pisanie tekstów, co się nigdy mi wcześniej nie zdarzało, ponieważ zwykle to ja przejmowałem i dominowałem ten obszar. Określił to bardzo trafną nazwą, która mówi się robota, robot kapslokami pisane, czy pasja. Gdzie, w jakim momencie, w której chwili rodzi się dostęp do tego, co nazywa się poczuciem piękna tego, co robimy, czyli dostępem do wrażenia, że zaczynamy kreować i przestajemy się bać być sobą, bo to się często wiąże z jednym i tym samym. To jest bardzo głęboko nierozpoznane, zwłaszcza w środowiskach pracy roboczych, gdzie nasz sposób przystosowania jest często rezultatem długoletnich Praktyk wdrażania naszego osobistego stępienia wrażeń na temat naszej osobistej egzystencji i żywiąc głęboką nieufność do bycia sobą, wyuczoną nieufność do bycia sobą, mamy też ten sam odruch, który powoduje, że wszelkiego rodzaju działania, sposoby kreowania, które zbliżają nas do tego, by sobą być, są również zakryte przez zachowania lękowe i pewnego rodzaju rozglądanie się przetrwalniczym, jak to robią inni. I to, co my dziś zrobimy, będziemy próbowali odmitologizować ten obszar i wykazać, że nie musisz zmierzać po równi pochyłej do starzenia się i do ograniczenia siebie i budowania coraz większego dyskomfortu, żeby jednocześnie być skutecznym w swoim środowisku zawodowym. Możesz być skutecznym w środowisku zawodowym, a jednocześnie budzić sobie kreatywność w sposób, jakby powiedzieć, no lubię słowo nietrafione, ale chyba najlepsze, pod własną kontrolą odkręcać kurek z kreatywnością, tak, żeby nie narazić się na chluśnięcie tego nagle w sposób wyrywający cię kompletnie z kontekstu życiowego, ale pozwalający ci mimo wszystko przeżywać to płynnie i coraz większym zaufaniem, aż w końcu nagle okaże się, że w zasadzie nigdy nie było się czego bać. I wtedy pasja staje się czymś, przed czym robot był zasłoną i może się okazać, że to tak naprawdę jest tylko zamiana na inny nawyk, nawyk poszukiwania nowych opcji, nowych możliwości, zamiast nawyku ograniczania opcji i możliwości, który mamy dziś.
Dokładnie. Będąc na stanowisku pracy, siedząc przy biurku, jak tutaj zrobić, jakie mamy spektrum tak naprawdę ruchów czy rozwiązań fizycznych, które można tutaj wykonać, żeby ta praca stała się znowu mniej uciążliwa dla nas, żeby ta praca stała się, żeby nasze mięśnie, żeby nasz szkielet mógł poczuć nieco inne schematy. No i na pewno jeżeli oddacie się w jakąś przestrzeń internetową, czy chociażby tak troszeczkę zanurzycie się w fizyczność, w takie, nazwijmy to, wychowania fizycznego ruchy, na pewno można się ponaciągać, na pewno można zmienić pozycję, na pewno można wpłynąć na swoją ergonomię pracy. Natomiast to, co tutaj będziemy robili, to będzie ćwiczenie z zakresu mikroruchów, które będziecie po prostu wplatać w to, co robicie do tej pory. Co więcej, to nie jest metoda, której jak gdyby można się obawiać, żeby się wstydzić. Tak? Tą metodę można tak naprawdę wykonywać permanentnie, będąc na stanowisku pracy, nawet w takim odwzorowaniu, żeby ludzie, którzy siedzą dookoła was, w ogóle tego nie zauważyli, tak?
No przede wszystkim dlatego, że jesteśmy niewidoczni wtedy.
Tak, jesteśmy niewidoczni wtedy, ale myślę, że to, co mogą zauważyć, to ewentualnie to, że wasza twarz jest nieco bardziej promienieje i jest młodsza. <laughs> To na pewno, że jesteście lżejsi i że inaczej się wysławiacie. To będzie jak gdyby z korzyści, które oni zauważą.
Natomiast podczas tego procesu, podczas bycia, podczas pląsania w tych neurozakamarkach, nazwijmy to, i neuroćwiczeniach, no jest to zupełny, zupełny plac zabaw, jak ja to nazywam.
No tak, zwłaszcza, że będziemy również próbowali wejść trochę od płaszczyzny neurolingwistycznej, na przykład przebudowy, przeramowania naszej wizji w miejscu pracy i naszego środowiska społecznego, naszej panoramy społecznej, czyli tego, jak my widzimy się na tle innych, wokół innych, jak inni w naszym środowisku funkcjonują i jak my nasze miejsce w tym widzimy w zakresie naszego dostępności celów albo niedostępności celów. Tak to rozumiem, że my się i tak z Michałem zaskakujemy tym, co sami przygotowaliśmy. Nie mieliśmy szansy wcześniej tego skonfrontować, to już jest tradycja. Natomiast, żeby móc wejść już do praktyki, już w pewnym sensie rozpocząłbym pewną historią, po której oddałbym głos Michałowi, który ma zdecydowanie lepszy temat na start. Natomiast wydaje mi się, nie mam pewne wyczucie, ale wiesz, to zawsze tak siejesz tym w przestrzeń, że trochę się tym zarażam, zanim zrozumiem, o co chodzi.
Skąd możesz wiedzieć, jak nie widziałeś tych ćwiczeń? <laughs>
Historia jest, to są pewnego rodzaju dwie historyjki, które są powiązane. Pierwsza z nich dotyczy pewnego dziecka, któremu zawsze i wiecznie tłumaczono: siedź normalnie, czytaj normalnie, oglądaj telewizję normalnie, nie rób tego tak, bo będziesz mieć garba, nie rób tego tak, bo dostaniesz zeza. Nie patrz w ten sposób, pisz w ten sposób. W tym samym czasie pewien naukowiec robił badania. Robił badania na płaszczyźnie pedagogiki, dociekając, czemu przy tak potężnym procesie żywych i inteligentnych dzieci jest tak mało kreatywnych uczniów, a jeszcze mniej samodzielnie myślących studentów, a już zupełnie na lekarstwo swobodnych i szczęśliwych dorosłych, a jeszcze mniej sprawczych i zdrowych starszych ludzi. Nie wiedział, w jaki sposób uchwycić tego przyczynę, trochę mu się nie chciało wierzyć, albo szukał alternatywy wobec teorii, że to jest po prostu taki porządek rzeczy. Natomiast przyjrzał się w swoich badaniach pewnemu przedszkolu i tam spotkał to dziecko, o którym była mowa. Spotkał je i zaryzykował w swojej bezradności pytanie. Poprosił, by to dziecko pokazało mu, jak czyta, jak ogląda filmy, jak się uczy, jak się bawi. I dziecko pokazało mu, jak kazano mu się uczyć, jak kazano mu pisać, jak kazano mu czytać, jak kazano mu myć zęby. I naukowiec, niesiony pewnego rodzaju przekorną ciekawością, zapytał tego dziecka, a zrób to tak, jakby inaczej. A dziecko spytało, jak inaczej? Mówi, tak jakby nikt nie patrzył. I wtedy nagle dziecko wykonało to tak, jak lubiło. Nagle zaczęło oglądać telewizję stojąc na głowie, zaczęło myć zęby, trzymając to pomiędzy małym palcem a palcem serdecznym, tę szczoteczkę. Zaczęło pisać drugą ręką i na przykład zupełnie inaczej, trzymając długopis. Co zaskakujące, rezultaty tych czynności były bardziej zadowalające i wyszły jakby technicznie o wiele lepiej.
Wtedy też, co najważniejsze, obecni przy tym wielkim eksperymencie, ten naukowiec zaszczycił to przedszkole swoją obecnością, był dosyć znanym profesorem. Obecni tam dyrektor i wychowawca w osłupieniu spytali, skąd pan wiedział, że ten dzieciak to potrafi? Na co naukowiec powiedział, zapytałem specjalisty i pokazał na dziecko. I dokładnie w tym samym momencie <laughs> zdziwieni dyrektor i wychowawca zapytali, ale czy my możemy się tego nauczyć i w jaki sposób? I to jest miejsce, w którym tę historię zawieszę i oddam Michałowi głos. Dokończymy tę historię po warsztacie.
<laughs> A dziękuję Ci w takim pięknym momencie. Tak, każdy z nas od dzisiaj, siedząc na swoim stanowisku pracy, może przykleić sobie spokojnie etykietkę specjalista do spraw swojego układu nerwowego. I teraz zobaczcie, wszyscy specjaliści nieustannie się szkolą, wszyscy specjaliści nieustannie działają, żeby być w tej branży, w której są specjalistami dalej. A ci, którzy się zatrzymują w tym temacie nauczania, chociażby wróćmy tutaj do jakiegoś tematu programowania, ci, którzy się zatrzymują, tak naprawdę no, przepadają i ta nalepka tego specjalisty będzie im odpadała. Natomiast nie o tytuły tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, żeby być dobrym w sobie i dobrym ze swoim układem nerwowym, dobrze czującym się ze swoim układem nerwowym, musimy tak jak w komórkach ściągamy co jakiś czas, albo właściwie samo to się ściąga, jeżeli chodzi o aktualizację systemu. Tak samo zauważcie, robicie aktualizację systemu lub samo ono się wykonuje z automatu, jeżeli chodzi o wasze komputery. Pytanie brzmi, kiedy robimy aktualizację systemu układu nerwowego w naszych ciałach? A dlaczego niektórzy z nas cały czas jadą na Windowsie 9.8, tak? I powiedzmy na dyskietkach. No i dalej tak będą jechali. Natomiast napływ informacji, który jest obecnie, szybkość przetwarzania tych informacji, dodatkowy stres, dodatkowe bodźce, które świat będzie nam tam gdzieś generował albo sami będziemy generować, no, wymaga to tutaj od nas pewnego rodzaju potężnej zmiany. I nie zamieszkam tutaj wysunąć pewnego rodzaju wniosku, że wszelkiego rodzaju odstępstwa od schematów, które obecnie się dzieją, czy to będą odstępstwa polityczne, czy to będą odstępstwa samoodczuciowe, utożsamiania się z czymś, z daną płcią nawet w tym kierunku bym poszedł, będą pewnego rodzaju automatycznym rozwiązaniem na to, co dzieje się dookoła. Układ nerwowy sam będzie podpowiadał w pewnym sensie, możemy powiedzieć z poziomu 9.8 Windowsa wypaczenia. Natomiast gdybyśmy popatrzyli na to, jeżeli to jest pewnego rodzaju plankton, to jest pewnego rodzaju grzybnia, wszyscy ludzie, wszystkie mózgi spięte, wszystkie układy nerwowe spięte razem. Jeżeli poszlibyśmy w tym kierunku, to tak naprawdę on próbuje się dostosować do tego, co dzieje się w lesie, tak? Jakie warunki panują, czy jest burza, czy jest susza, czy tam drzewo się zawala i tak dalej, i tak dalej. To jest dynamiczne dostosowanie się. My z poziomu 9.8 może to nam kolidować, tak? I budzić prężenia i te prężenia jak najbardziej są tutaj potrzebne. Gdzieś ten ruch ma to ograniczenie, nazwijmy to kostno lub szkieletarne tego świata. Natomiast no, myślę, że to też te wszystkie odstępstwa, te wszystkie wariactwa, które obecnie, nazwijmy to, występują, obyśmy wszyscy nimi byli w pewnym sensie, to jest nic innego, tylko próba zrobienia update'u, próba zrobienia aktualizacji systemu, a tylko no, bardzo często również wpada się w systemy innych, tak, jakichś wzorców, które są narzucone. Będąc natomiast tutaj w neuroświadomości bardziej, robimy aktualizację swojego systemu, robimy dostosowanie swojego systemu. Jeżeli nasza praca, nasze stanowisko pracy jest mocno robotyzujące, jest mocno tutaj nas ograniczające, będzie to wymagało wdrożenia pewnego rodzaju narzędzi neurologicznych, narzędzi ćwiczeń, postrzegania, które pozwolą nam się znowu odnaleźć w komforcie. Bo zobaczcie, dzieciaki nie pozwalają sobie na dyskomfort, tak? Dzieciaki zaraz, jeżeli coś będzie nie tak, gdzieś tam się nóżka podwinie, nawet jak dopiero zaczynają raczkować, coś im nie będzie pasowało, one popróbują tego dyskomfortu, ale zaraz będą szukały bardzo miękkiej drogi do osiągnięcia tego, co chcą. I my również w tym dyskomforcie, który świat nam sprawuje, praca nam sprawuje, czy sami sobie go gdzieś mentalnie, że tak powiem, z kodu, czy naśladowania naszych rodziców sprawujemy. Sami również no, ograniczamy się w tej miękkości. Jak poobserwujecie dzieciaki, no w szczególności tak do 7 roku życia myślę, tam jest tyle rozwiązań, które jak gdyby dla dorosłego człowieka są już, można by powiedzieć, w pewnym sensie niedostępne, a wręcz głupotą, tak? Mówi się siedź prosto, nie oglądaj w ten sposób telewizji, nie odwracaj, że tak powiem, głowy do góry nogami, bo ci się tam coś stanie, bo ci krew napłynie i tak dalej, i tak dalej. Przeróżnego rodzaju tam są lęki podpisywane, ale to wszystko, co ten dzieciak robi, to jest maksymalna ergonomia postrzegania danej rzeczy, maksymalne również dostosowanie do danej sytuacji. A co ciekawe, no czasami robią to ekstremalnie, jeżeli rodzic jest potężnym robotem, a dziecko jest jeszcze miękkie w tej swojej kompensacji, to, czy nauce, to ono w bardzo szybki sposób, nawet jednostkami chorobowymi, będzie ściągało z tego robota w postaci rodzica te bodźce, które, no, żeby go zmiękczyć w pewnym stanie, tak? Czyli ten dzieciak razem z tym rodzicem będzie jednym organem, można było powiedzieć jednym układem nerwowym.
No i tutaj no, przeróżnego rodzaju przypadki można by było opisywać. Pięknie to widać w gabinetach właśnie na takich podwójnych wizytach, gdzie córka przychodzi przykładowo z mamą, gdzie syn przychodzi z ojcem i widzicie po prostu te same wzorce, jeżeli chodzi o chód, jeżeli chodzi o zachowanie, chrząkanie, rozwiązania, co jest śmieszne, co nie jest śmieszne, jak należy siedzieć, jak należy się ubierać i tak dalej, i tak dalej. No to są pewnego rodzaju kody. Ale nie o tym, nie o tym, nie o tym. <laughs> Dobra.